Witam Was i na Wasze zdrowie. Dzisiaj niedziela, kolejny odcinek, Wasze pytanie, nasze reakcje i jak on zawsze mówi, Q&A.
Tak jest. Witam Was. Dzisiaj odpowiedzi na Wasze pytania. Pytań dalej przybywa, nie nadążamy, no ale to nic. <laughs> Coraz więcej się tego zbiera. Także lecimy od razu, nie będziemy przeciągać. W jakiej pozycji śpi się najwygodniej na poduszce i w ogóle jaka pozycja do spania jest najzdrowsza, bo nie mogę oduczyć się spania na brzuchu. Moi drodzy, najlepiej to się śpi na boku. Tutaj co do tego są jeszcze takie różne teorie. Jedni mówią na lewym boku, jedni mówią na prawym boku. Ja powiem na prawym boku, ponieważ wtedy mamy nasze serce wyżej, czyli działa grawitacja już tutaj bardziej, jeżeli chodzi o odpływ krwi, tego typu rzeczy. Na brzuchu to mi się wydaje jest po prostu chyba jedna z najgorszych pozycji do spania, ponieważ wtedy blokuje to częściowo, całkowicie też i układ oddechowy jest przyblokowany na tym wszystkim. Z drugiej strony, jeżeli ktoś jeszcze ma nadwagę dodatkowo, to wszystkie organy jeszcze wtedy są przeciążone. I to samo się tyczy spania na plecach. Jeżeli ktoś ma nadwagę, to również to wszystko dociska. Także już lepiej wtedy spać na boku. Naprawdę to odciąża wszystkie organy i po prostu lepiej krążenie przepływa i jest to mniej męczące dla organizmu.
Ja mam trochę inną metodę, bo jem tylko raz dziennie, to jest na wieczór i później jedzenie, ja idę spać. Ale ja startuję na lewą stronę ze śpi i później ja skręcę na całą łóżko.
Obraca się później, no. Ile śluzu może być w szczupłym człowieku? U mnie jest lawina. Od roku sikam śluzem, dużo go. Od miesięcy mam ciągle katar i flegmę z gardła. Wychodzi mi to nawet oczami ze łzami. Wiem, bo drażnią oczy, szczypią mnie. Pytam, gdzie i jak ten śluz siedzi i ile go tam jeszcze może być. To wszystko zależy od tego, jak się całe życie odżywialiśmy niestety i tego może być czasami sporo. To gdzieś tak bywa, że trwa około 2 lat, zanim to się wszystko usunie. Może być dłużej. W każdym bądź razie z tego, co tak różnych znajomych mam, którzy różne diety też robili, to większość opisywała około 2 lat.
że było tego sporo. Później było mniej. Jednak byli też i tacy, którzy to jeszcze dłużej trwało, ale też zależy, co jeszcze dodatkowo było w ich jedzeniu, ponieważ często zauważyli, jeżeli w jakimś momencie zjedli coś z nabiałem, to od razu było gorzej. Przy ziemniakach również niektórzy mi to opisywali, zresztą ja sam też to zauważyłem. Przy ziemniakach, przy nabiale to są dwie takie rzeczy, które na pewno od razu dodają więcej śluzu, bardzo szybko zapycha się wtedy nos, tego typu rzeczy i pojawiają się problemy. Bardzo Ciebie proszę o więcej informacji dotyczących refluksu spowodowanego spożywaniem pewnych pokarmów. No to na pewno węglowodany, tutaj szczególnie słodycze, tego typu rzeczy, to od razu refluks był niesamowity. Bardzo niefajny refluks był. Podczas rozmowy żona musiała się czasami ewakuować, ponieważ rozmawiałem z nią i niekiedy po prostu samo się wracało, tak o. Dlatego no nie polecam <laughs> jedzenia jakichś słodyczy, tego typu rzeczy przy jakichś przetworzonych mocno pokarmach. Jak kiedyś na przykład gdzieś kupowaliśmy na szybko, gdzieś byliśmy i wzięliśmy jakieś frytki czy coś, to od razu też był refluks. Szczególnie jeszcze jak tam tego majonezu nawalili z tym wszystkim, to była tragedia. Także no, to jest przeważnie właśnie spowodowane mocno przetworzonymi produktami, przejedzeniem się przede wszystkim, jeżeli za dużo zjemy, to też. No i słodycze, tego typu rzeczy, to od razu refluks był niesamowity. Dziś tego nie ma, absolutnie nic. <laughs> Tutaj było pytanie o lampę naftową, ponieważ był taki filmik na jak długo wystarczy tej nafty w środku do palenia. Moi drodzy, jeżeli chodzi o lampy naftowe, to jest to takie troszeczkę indywidualne. Wszystko zależy od grubości knota, jaki jest zastosowany, pojemności lampy i przede wszystkim od ustawienia płomienia. Jeżeli ktoś ustawi płomień wysoko, to wiadomo, że wypali się to szybciej. Jeżeli ustawimy go niżej, to starczy na dłużej. Ale to jest zależne od lampy i przede wszystkim, tak jak mówię, od grubości tego knota, a też i samego zasobnika takiej lampy. Ciężko mi tutaj jest powiedzieć, ponieważ ja mam na przykład jedną taką małą lampę. Wchodzi tam może z 300 ml do środka, ale ona jest na bardzo cienkim knocie. I ta lampa mi czasami potrafiła nawet 2 dni, że jakbym to tak policzył razem, to 2, może nawet i 3 dni spokojnie świecić praktycznie bez przerwy.
I się to nie zużywało szybko, tylko mówię, mały płomień, bo po co mi taki duży? Tak, żebym widział, co robię, starczy. Oczywiście do czytania, do tego pisania takich rzeczy, no to trzeba będzie większy płomień ustawić, ale jeżeli tylko gdzieś tam siedziałem i gdzieś tam coś klikałem, czy robiłem jakiegoś, czy nie potrzebowałem dużo światła, no to nie trzeba, nie? Wtedy. A co zrobić w przypadku, gdy podczas infekcji nie występuje gorączka? Od lat najwyższą temperaturę, jaką miałem, była 37 stopni. Słyszałam, że jest to zły znak, a jeśli tak, to co robić w takiej sytuacji? Może to wskazywać na osłabiony układ odpornościowy, czyli tutaj trzeba by się było skupić na układzie odpornościowym, żeby go po prostu zbudować, poprawić jego działanie, czyli przede wszystkim pokarmy takie, które nie będą osłabiały naszego układu odpornościowego. Co najwięcej osłabia układ odpornościowy? To już chyba nie muszę mówić, bo już aż się powtarzam, nie? Węglowodany, typowe cukry przetworzone, chleby, buły, te wszystkie dziadostwo takie, tak? Powiedziałem dziadostwo, bo to jest dziadostwo, to jest trucie się na siłę. To nie są już te produkty, które były kiedyś, niestety. I będę to powtarzać do końca życia chyba. <laughs> Aż w końcu ludzie to zrozumią, bo to jest niemożliwe, że to nie chce im do głowy po prostu wejść. No i tutaj można różne zioła zastosować na podwyższenie odporności, na przykład kuracja jeżówką purpurową. Jest taki film u mnie, jeżówka purpurowa, ważne 14 dni, nie więcej. Jak weźmiecie więcej, to zamiast wzmocnić układ odpornościowy, to go osłabicie. Czyli zadziała w drugą stronę. Ważny punkt. Jeszcze inne zioła też, które można używać. Ale to jest chyba najbardziej popularna i najszybciej można ją znaleźć. Ojej, tu jest jakiś strasznie długi komentarz. <laughs> Witaj, poruszyłeś bardzo ciekawy temat. W pewnym stopniu nieznany, ale fajnie, że zrobiłeś w tym temacie filmik. Pytania, jakie mi się nasuwają po obejrzeniu, to 1. To w takim razie światło LED, czy ciepłe, czy neutralne, nie ma znaczenia dla naszych oczu. A, to było, już wiem, o co chodzi. Nie, to może ja to będę... Czekaj, gdzie tu jest drugie pytanie? Myślę tu o szkodliwości, a co z żarówkami halogenowymi? W sprzedaży są żarówki, które posiadają środki halogenowe. Są kształtu starych żarówek i mniej palą niż te stare pożeracze.
Dobra, to pierwsze. LED to będzie LED. Są specjalne diody LED, które są lepszej jakości, ale tych raczej w jakichś marketach nie uświadczycie. To są na przykład te żarówki, które ja wam kiedyś pokazywałem. One są właśnie zrobione na tych lepszych LEDach, które po prostu dają te takie dobre światło bez światła niebieskiego. Te wszystkie inne, które znajdziecie w sklepach, te niestety nie będą to takie, jakie mają być. Żarówka halogenowa, tak, jak najbardziej. One też jeszcze są ok. Chociaż ja ich nie mam nawet nigdzie w domu, ani jednej. <laughs> Chociaż one też potrafią zjeść trochę prądu, bo wiem, że te halogenowe też, one są oszczędniejsze, ale jednak też potrafią trochę za dużo według mnie zjeść, a te ceny prądu teraz idą do góry coraz bardziej. Także no. W monitorach jest funkcja filtra światła niebieskiego, który mam ustawiony na maksymalne. Czy to za mało i mimo wszystko światło z ekranu szkodzi, emituje niebieskie? Częściowo to wyłącza. Do końca, z tego co mi wiadomo, nie wytłumi tego całkowicie, ponieważ nie jest to zrobione. To by trzeba było mieć jakiś specjalny taki wyświetlacz, który by nie miał tego. Chociaż nie wiem, czy w ogóle takie istnieją, powiem wam szczerze. Nie mam zielonego pojęcia. Ponieważ on robi tylko ekran, bardziej się zmienia kolor, jednak źródło emitujące nadal w środku jest to samo. Czy mimo wszystko należy używać przy takim monitorze okularów, które polecasz? Monitor wysokiej klasy, nie żaden badziew. Tak, no ja używam, ja też mam monitor wysokiej klasy i też mam to, że mi się sam ściemnia, ponieważ mam to automatycznie ustawione, że mi się tam włącza to światło czerwone. Koło 22 zaczyna mi to stopniowo się tak już zmieniać, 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 a o 23 to już jest cały pomarańczowy, pomimo tego używam dalej tych okularów, bo jest po prostu lepiej. Mi się tak lepiej pracuje i z tym wszystkim i oszczędza moje oczy. Dlatego mogę tu przeczytać nawet malutkie literki teraz, pomimo że widzę i tak gwiazdki w oczach od flesza z kamery. <laughs> Kiedyś zrobiłeś filmik z miernikiem pola promieniowania elektromagnetycznego, gdzie też pokazywałeś, jak promieniują na nas żarówki. Czy możesz zrobić przypomnienie w tym temacie? Znaczy, no żarówki dalej będą promieniować, także no, nie wiem, nie będę powtarzać chyba tego samego filmu. Był taki film gdzieś, nawet nie pamiętam, jaki tytuł tego był. To już było dawno, dawno temu chyba.
No cóż, z tymi 10 godzinami to przesadziłeś, to nie tak. Ilość snu zależy na pewno od tego, o której godzinie chodzimy spać. To podstawa. Najlepiej o 10 lub wcześniej. Zależy też od naszej energetyki. Jeżeli ktoś wibruje, co to znaczy? Wibruje.
Wibracje misschien?
No, chyba coś się tu wkradło, jakaś literówka. Wyższym światełkiem wystarczy 5-6 godzin. To moje doświadczenia, ale i tak też informacje uzyskane od nauczycieli wschodu. Koleżanka opowiedziała mi, że jej brat pracował kiedyś w hurtowni oświetlenia i któregoś dnia przyszła do niego rodzina, która wystawiła duży dom i aby nie generować dużych kosztów za oświetlenie, poradzili się co do zakupu żarówek. Wybrali LEDy. Po niedługim czasie przyszli i zmienili żarówki wszystkie na inne. Dlaczego? Abo ich synek mały za jakiś krótki czas doświadczał padaczki, był rozdrażniony i tak dalej. Chodzili do lekarza, ale nikt nie mógł pomóc. Wreszcie wpadli na pomysł, aby wymienić LEDy na inne żarówki. Wszystko wtedy wróciło do normy, a więc jak ważne jest światło, sami zobaczcie. Pozdrawiam. A dzięki za info o przejściówkach do żarówek. Dziękuję, nie wiedziałem, że takie coś jest. Zakupię. Pozdro. No z tym spaniem, no to rzeczywiście zależne jest od człowieka, ile godzin, chociaż ja jeszcze powiem coś innego. To jest jeszcze zależne od jedzenia, czy mi wierzycie, czy nie. Kiedy jedząc wszystko, ja potrafiłem spać 10-12 godzin dziennie. Ona czasami tutaj wbijała do łóżka i już mnie zaczynała tarmosić, mówi, ile będziesz jeszcze spać. Bywały nawet dni, że ja i 13 godzin spałem. I wyobrażacie sobie, że ja wstałem i ja dalej byłem zmęczony. Tak jakbym znowu mógł dalej iść z powrotem zaraz spać. Od momentu, kiedy przeszłem na dietę bezwęglowodanową, keto czy karniwor, na karniworze to jeszcze bardziej ekstremalne się zrobiło, bo tego w sumie zapomniałem powiedzieć, teraz mi się przypomniało. Na keto śpię gdzieś koło 5-6 godzin, tak jak ten pan mówił. Ale co ciekawe, na karniworze to mi czasami 4 i 5 godzin wystarczyło. Ja się budziłem, już byłem wyspany, mówię, pełny energii i już od razu dalej do roboty, nie? Cokolwiek by to nie było. I to mnie aż zdziwiło. Dosłownie praktycznie wcale mi się spać nie chciało. Ona zresztą na karniworze ma to samo. Też bardzo krótko śpi. I wstaje i od razu dalej. I pracujemy praktycznie cały dzień. I też i ciężka praca tutaj się zdarza. I to ostatnio nawet dość często. <laughs> Aż za często ostatnio.
Bo po prostu nie nadążam. No ale cóż, trzeba robić. Bo to jest troszeczkę ciężko pogodzić całą pracę, którą tutaj mamy, z utrzymaniem domu, wszystko. Jeszcze tam pewne rzeczy się zmienia, poprawia, które kiedyś nie były do końca dociągnięte. I jeszcze prowadzić praktycznie dwa kanały, bo prowadzę ten i ten żony też prowadzę. Ona tam nagra czasem jakiś filmik, który robimy razem, ale no niestety ja to muszę obrobić wszystko, muszę to wstawić, ponieważ ona nie wie za bardzo, jak to zrobić. <laughs>
Tak jest, dokładnie.
Tak, i ona mówi ona, bo ona mi każe mówić do siebie ona, żebym znowu nie znalazł zaraz komentarza, cały czas mówi, że ona, bo mnie normalnie drzwi ścisną. <laughs>
Dobra, dalej.
Ty już zasypiasz pomału od tego mojego czytania. Jest tak dobrze umie czytać? <laughs>
Nie, ja tylko słucham, bo ja nie mam nic na mówić teraz.
Okej. Witaj, czy kawa pomaga zakwasić żołądek i co myślisz o cytrynie na zakwaszenie żołądka? O tym był ostatnio taki film, cytryna i sól. Takie coś było, no. A kawa? No kawa to jest kawa, ja tego unikam. Próbowałem dwa razy w życiu chyba, skosztowałem, dziękuję, więcej nie potrzebuję. To samo. <laughs> Jak gdzieś czuję zapach kawy, to już jej nie ma. <laughs> Zaraz uciekam.
Skifozo.
<laughs> Witam i pozdrawiam, szamanie. Co sądzisz o smalcu na przeziębienie, na przykład z borsuka? Smaruje się nim plecy i klatkę piersiową. Czy to dobry sposób? Tak, jak najbardziej dobry sposób. Co ciekawe, byłem młody, bardzo młody, nie wiem ile miałem lat, może 4-5. I wtedy moja prababcia mi powiedziała coś takiego dziwnego. Powiedziała mi jeszcze, kiedyś jak ktoś miał dziury w płucach, tak to tłumaczono kiedyś, to pito smalec, żeby to zregenerować. To mi kiedyś powiedziała, bo gdzieś tam zacząłem kaszleć i mówi, no jak dostaniesz zaraz dziurów w płucach, to będziesz musieć pić smalec, bo wtedy się te dziury zagoją. Stara wiedza, medycyna ludowa, że tak to powiem, która no, czasami znajduje zastosowanie dość spore i wiele różnych badań zaczyna to potwierdzać. Tylko oczywiście nie wszystko się chce badać, nie? Nie wszystko jest wygodne. Także jak najbardziej tutaj smarowanie też swoje zrobi. No i jedzenie, nie? Smalcu. Oczywiście nie łączymy go wtedy z jakimiś fast foodami, o tym nie mówię tutaj. <clears throat> Cześć Sebastian, po obejrzeniu twojego filmu pojawiło mi się takie pytanie. Czy ta mrożoną pokrzywę można rozpuszczać w ciepłej lub gorącej wodzie oraz która pokrzywa ma najwięcej witamin i w ogóle jest zdrowsza, suszona czy mrożona? Najlepiej to robić po prostu w wodzie letniej, takiej gdzieś koło 40 stopni, nie w gorącej, ponieważ tam będziemy wytracać różne cenne właściwości. Jeżeli chodzi o herbatę, to jest inaczej. Ja mówię zawsze herbata gdzieś około 80 stopni, chyba że niektóre zioła wymagają więcej, to wtedy robimy więcej. Ale trzymam się przeważnie 80 stopni, jak robię zioła. Mam nawet taki specjalny czajnik z temperaturą, gdzie mogę sobie ustawić 40 stopni, 60 stopni, 70, 80, 90 i 100. Także ustawiam sobie 80 i on mi się sam przy 80 wyłączy. Można nawet ustawić, że mi będzie pilnować tej temperatury. I tego po prostu używam, zalewam 80 i jest ok. Ale jeżeli chodzi o ten sok, to najlepiej użyć letniej, 40 stopni max, wtedy jest najlepiej. I teraz dalej, która jest zdrowsza, suszona czy mrożona? Zawsze będzie wygrywać mrożona. Tam po prostu jest więcej substancji, które zostają w środku. Ale teraz oczywiście przychodzi jeszcze medycyna wschodu, też i chińska zwana, która znowu mówi, że w mrożonych produktach uleciało chi, czyli energia życia. To już każdy musi intuicyjnie sam wybrać, kto chce. Przy suszeniu też będziemy tracić część różnych witamin, chyba że zrobimy to naprawdę dobrze, wysuszymy, to wtedy będzie spoko. Tutaj ktoś zapytał jeszcze o przy ziemniakach, czy bataty są dobre. Bataty mogą być dobre, będą troszeczkę lepsze niż zwykłe ziemniaki. Co ciekawe, można je jeść nawet i na surowo, chociaż mi one na surowo za bardzo nie smakują. Są takie troszeczkę specyficzne, chociaż ja bym powiedział jeszcze, jak jeszcze lepszym wyborem byłby topinambur. Jak już naprawdę nam zależy na ziemniakach, to weźcie topinambur, będzie lepiej. Tylko jak go ktoś nigdy nie jadł, to zacznijcie od małych ilości, bo mogą was przywitać ogromne wzdęcia i wasi domownicy też nie będą zbyt zadowoleni, bo możecie ich troszeczkę zagazować, że tak powiem.
Ostatnie pytanie teraz.
No chyba tak, bo już trochę jedziemy, żeby znowu się nie zrobiło za długie. Ja wiem, że wam się to dobrze słucha, ale ja widzę po statystykach, że tak 30 minut to jest maks, bo większość ucieka później. Dobrze. A powiedz, co tu piszę? <laughs> A powiedz, czy jak śpię na brzuchu i mam Jasieczka małego to dobrze. Pozdrawiam serdecznie. No to jeszcze gorzej akurat z tym, jak mamy jeszcze, śpimy na brzuchu i jeszcze mamy poduszkę. Popatrzcie, co się będzie działo z kręgosłupem. Będziecie mniej więcej tak spać. Czyli cały kręgosłup szyjny jest wykrzywiony do tyłu. Plus to wszystko, co mówiłem na samym początku, ten ucisk, który się robi. I jeszcze na dodatek tutaj jeszcze będzie kręgosłup wykrzywiony do tyłu. To jeszcze gorzej. Jak już ktoś śpi na brzuchu, to już bez żadnej poduszki, bez niczego. Wtedy jest najlepiej. Jak już musicie spać na brzuchu. Chociaż ja bym na brzuchu nie zasnął nigdy w życiu. Kiedyś próbowałem, to nic dla mnie. Nie zasnąłbym. Ja mogę tylko na boku zasypiać, to jest dla mnie najlepsze. Albo na lewym, albo na prawym, chociaż częściej wybieram prawy. Chociaż czasami tam, żeby żonkę przytulić, to na lewym na chwilę, ale jak zaraz zaśnie, to później tak zaraz się obrócę z powrotem na prawo, bo na lewym to też mi ciężko trochę zasnąć. Wolę na prawym po prostu spać, tak jakoś intuicyjnie. Tak to mniej więcej jest. Dobra, będziemy uciekać. Także życzymy Wam miłej niedzieli. Mam nadzieję, że będzie jakoś słonecznie dzisiaj, <laughs> bo już ta pogoda taka troszeczkę szarawa ostatnio. Wygląda bardziej na jesień, aniżby wiosna miała iść. Także dobrego dzionka, dużo uśmiechu na twarzy. Trzymajcie się. Hej.
Do następnego razu. Pa!